Cześć! Witajcie w filmie z serii Chcę mieć gekona. W dzisiejszym materiale otworzymy paczkę od firmy R S Owady. Yy, chcę, żeby ten film Wam pokazał, jak przychodzą owady karmowe do posiadaczy takich zwierząt jak ja. A więc zabierzmy się do roboty. Tak wygląda paka po odtworzeniu. Znajduje się w niej pięćdziesiąt sztuk karaczanów argentyńskich dwa trzy centymetry. Dobra. Raczej tu się nic nie powinno stać, yy, ponieważ yy, to jest tak na styk włożone. Czekajcie, wyjmę to. Dobra, są tu. Wygląda chyba wszystko ok. Raczej wszystko żyje. Jeszcze tam był paragon w tej paczce. Raczej, raczej wszystko żyje. I z tego, co zauważyłem, w tym sklepie dają zawsze trochę więcej sztuk na wypadek, jakby jakaś nie przeżyła. Więc tak to wygląda. Zaraz je przełożę i Wam jeszcze raz wszystko powiem. Po przełożeniu wygląda to tak. Wszystkie karaczany już są w pudełku z wentylacją. Wszystko przeżyło. Nie ma żadnej nieżywej sztuki. Jakbyście się zastanawiali, to to jest jakaś wylinka karaczana. W tych wiórach już żaden nie został. I wiecie, przekładanie tego jest proste. Po prostu chwytam, o tutaj jeden próbuje wyjść, tego. Po prostu chwytam tą wytłoczkę w palce i ją wkładam do tego pudełka, gdzie mają te karaczany siedzieć. Bo zwykle wszystkie siedzą na tej wytłoczce. U mnie wszystkie siedziały oprócz tam trzech sztuk, nie? I tak to wygląda. Jeszcze trzeba tym karaczanom wrzucić źródło wody, więc wrzućmy tutaj kawałek jabłka i tutaj. Jak one przyjeżdżają, to powinniśmy im zapewnić właśnie dużo tego źródła wody. Tutaj dwa takie spore plastry jabłka ja im wrzuciłem, ale już potem takich dużych nie trzeba. Tak dużo. Bo ważne, żeby one się napiły po tej podróży. Ale tak to trzeba im regularnie. Ja co dwa dni wrzucam właśnie źródło wody. A więc co? Myślę, że w tym odcinku Wam pokazałem, jak to wygląda, jak takie owady przychodzą. W tym przypadku to, jeszcze raz powiem, dubie, czyli karaczany argentyńskie. Więc proszę Was o zostawienie łapki w górę oraz suba. Nara!